Dzień dobry Państwu, Piotr Pogon, ubiegłoroczny laureat konkursu Kraków bez barier na osobowość roku. Zwykły facet z niezwykłym życiorysem, krakowianin, zdobywca czterech szczytów Korony Ziemi i dwukrotnie ukończonych zawodów triatlonowych Ironman, wszystko to bez płuca, a przy tym no, człowiek, który przecierał szlaki dla biegania dobroczynnego dla dzieci niepełnosprawnych w Krakowie i poza granicami kraju. Chciałem Państwa zaprosić do głosowania w trzynastej edycji konkursu Kraków bez barier. Uważam, że każda idea, która wspiera pomoc osobom niepełnosprawnym i pomaga w ich codziennym funkcjonowaniu, jest warta popierania w każdym zakresie. Cieszę się podwójnie, bo czyni to moje ukochane miasto, Kraków, z którym jestem związany od urodzenia. Chciałem Państwa zachęcić, zaprosić i, i powiedzieć, że do dwudziestego czwartego lutego jest możliwość głosowania w tym konkursie, który wspieram i, i zachęcam Państwa do głosowania. Pozdrawiam serdecznie.